Cześć, dzień dobry, witajcie. Za chwilę wybory, dokładnie za osiem dni i jak o tym myślę, to cieszę się jeszcze bardziej niż zwykle z tego, że jestem w Niemczech i to na takim zadupiu, że wyprawa do najbliższego konsulatu i z powrotem zajęłaby mi, tak skromnie licząc, pół dnia, a w-, że w tym dniu, e, pracuję, to odpada mi dylemat, czy, czy wypełnić ten obywatelski obowiązek, czy nie, e, a jeżeli to na kogo? E, czy, e, pełniący obowiązki lewicy, e, tak naprawdę są, e, ludźmi, na których mając le-, lewicowe, propracownicze i socjalne poglądy można głosować, bo jak na razie to raczej więcej jest tam ukłonów w stronę aferałów z Koalicji Obywatelskiej. Polecam nagrania Neumanna, e, ostatnio ujawnione, które myślę, że jeżeli ktoś miał jeszcze wątpliwości co do tej organizacji przestępczej, jaką jest P O, to mógłby rozwiązać, gdzie Neumann mówi wprost o tym świętym patronie opozycji demokratycznej Adamowiczu, że ma twarde zarzuty prokuratorskie. Zresztą o tym była mowa. Paradoksalnie to, to, że Adamowicz zginął, to jest jedyny powód, dla którego uniknął procesu, bo o tym, że on jest odpowiedzialny za wiele przekrętów, huczało już od dawna, nie tylko w Gdańsku, tak? Ja mieszkając w Warszawie o tym słyszałem. Tak, lewica, lewica kompradorska to jest chyba najlepsze określenie dla ludzi, którzy dzisiaj w Katowicach oddawali cześć Aleksandrowi Kwaśniewskiemu, współodpowiedzialnemu za, za antypracownicze reformy Balcerowicza, za udział w wojnie w Iraku, beneficjentowi zarówno systemu antypracowniczego P Z P R u, jak i antypracowniczych zmian dokonanych w Polsce po dziewięćdziesiątym roku. Tak, nie zazdroszczę, nie zazdroszczę e, ludziom, którzy jesteście w Polsce, tak, i macie ten wybór, na kogo mam zagłosować, czy mam zagłosować. E, ja wam nie powiem, czy macie głosować, czy nie, bo tak jak mówię, ja się cieszę, że sprawę mam z głowy. E, nie wiem, co bym zrobił, gdybym, e, gdybym miał, miał sytuację taką, że byłbym na przykład w Hamburgu, gdzie jest konsulat, czy, czy gdybym był w Polsce w tej chwili. E, nie wiem, czy bym zagłosował, nie wiem, czy na kogo bym zagłosował. Tak, są, są w Razem ciągle ludzie, których jakoś tam szanuję i których uważam, że mogą zrobić dobre rzeczy, jak Maciek Konieczny, jak Marcelina Zawisza. Natomiast po tych wszystkich wyczynach, jakie, jakie dokonują kandydaci z, z listy tak zwanej lewicy, jak, jak ten gość, który fotografował się z wiernopoddańczym hołdem w opisie z szefową Związku Wyzyskiwaczy Lewiatan, panią Bochniarz i, i mnóstwo podobnych, to naprawdę Tak, dysonans poznawczy podejrzewam, że potężny. Jedyne, co ja mogę powiedzieć, to zabrzmi teraz, uwaga, teraz będzie bardzo górnolotnie i, i pompatycznie. Po prostu zajrzyjcie we własne sumienia, zajrzyjcie, zajrzyjcie w siebie, to co tak naprawdę e, może się zadziać, co tak naprawdę może się zmienić w wyniku waszych wyborów, w wyniku tych wyborów. E, I tyle. Tak, i jeszcze jedna rzecz, z której warto sobie zdać sprawę. E, warto wracać do klasyki, e, w tym wypadku klasyki marksizmu, chociaż samo pojęcie nie jest pojęciem Marksa, zostało stworzone przez konserwatystę, o, o czym warto wiedzieć. E, mianowicie e, warto sobie zdać sprawę z tego, że w Polsce w tej chwili trwa, i to jest coś, o czym chcę nagrać dłuższy film, natomiast zabieram się tak jak do kilku <laughs> innych dłuższych filmów i zabrać nie mogę. E, w Polsce w tej chwili trwa po prostu wojna klas. Paradoksem smutnym jest to, że reprezentantem klasy ludowej, niższej, pracującej stała się partia konserwatywno-narodowa. A tak zwana lewica reprezentuje kompradorskie elity i poglądy liberalne, przy czym liberalizm, tu też trzeba pamiętać, polecam lekturę Johna Graya, dwie, twa, dwa liberalizmy. Sprawdzę, dam, dam w komentarzu dokładnie tytuł John Gray, Dwa liberalizmy. Mamy do czynienia z liberalizmem, który tak naprawdę jest równie agresywny i równie e, autorytarny jak PiS, który uważa, że każdy, kto myśli inaczej, jest faszystą, zwłaszcza jeżeli głosuje zgodnie ze swoim interesem klasowym. Tak, myślę, że to, co jest najważniejsze przy tych wyborach, o czym, czego powinniśmy sobie zdawać sprawę, zadać sobie pytanie, to właśnie wrócić do kwestii w tych wyborach i po tych wyborach, wrócić do podstawowej kwestii, do kwestii klasowej. To pytanie o interes klasowy. Czy interes reprezentują poszczególne ugrupowania, czy konkretni, konkretni ludzie na listach tych ugrupowań i czy my chcemy tak naprawdę tym interesom służyć, czy to są te zmiany, które nam, naszym bliskim, naszemu krajowi wyjdą na dobre, czy nie.
Moim zdaniem w tej chwili tak naprawdę nie ma ani jednego spośród pięciu komitetów ogólnokrajowych, żadnego, który, który mógłby reprezentować interesy pracownicze, który mógłby reprezentować tak naprawdę interes Polski i Polaków, biorąc pod uwagę to, że większość Polaków to są ludzie pracy najemnej, ludzie, którzy zarabiają nędznie, żyją w ciężkich warunkach, są pozbawieni dostępu do wysokiej jakości usług publicznych. I tyle. Wiem, że to jest... Dzięki, do zobaczenia.